Chciałem przedstawić także moje akwarium 25 litry. Tutaj jest już dosyć stare, około 3-letnie podłoże Helpa Advanced Soil, chyba to się nazywa, Shrimp. Tutaj brak nawożenia, mam takie dwie proste roślinki, duży heniek, Hemianthus micranthemoides. Tutaj mam drugą roślinkę, nie wiem co to, chyba jakaś hydrophilia, może polysperma, ale chyba jakaś inna. I tam trochę mchu mam. Jakieś tam są troszkę glonów, jakieś krasnorosty, być może tutaj na tym mchu troszkę, ale jeśli chodzi o filtrację, tutaj posiadam kaskadę Aquaela FZN-2 i na wlocie mam tutaj taką gąbeczkę, co sobie ją czyszczę co podmiany, albo tam co dwie podmiany najczęściej, jak już mi spada wydajność tego filtra, a w środku w kaskadzie mam po prostu ceramikę, matrix mam w tej chwili też już jakiś czas, a na górze w tych koszyczkach mam włókninę filtracyjną i tą włókninę właśnie też czyszczę co jakiś czas. Jak gąbki czyszczę najczęściej, to włókninę wymieniam, najczęściej na nową wymieniam po prostu. Jeśli chodzi o oświetlenie, tutaj mam jakąś taką belkę jeszcze robioną, taką kupiłem kiedyś na Allegro. Taka ona jest troszkę pod rośliny, taka trochę taka, no dosyć już długo mam ją, z 6 lat chyba i cały czas działa. Tutaj nie nawożę, po prostu ostatnio na kranówce jest tutaj dodane, ostatnio kupiłem filtr RO i się zastanawiam, czy tutaj nie wrzucić, nie wlewać troszkę RO z mineralizatorem. No ale tutaj przydałoby się już wymienić podłoże raczej, bo dosyć jakoś mam problemy ostatnio z krewetkami, nie mnożą się tak, jakbym chciał. Jeśli chodzi o krewetki, tutaj mam neocardinę, to takie coś Bloody Mary, coś podobnego, bardziej takie red cherry, takie ładniejsze troszkę. Gdzieś kiedyś kupiłem na jakiejś aukcji na Allegro i no tutaj mam, to jest takie moje akwarium przy biurku. Po prostu siedzę sobie tutaj przy komputerze i mam takie akwarium. To w ogóle akwarium jest bardzo wiekowe. Już ma 20 lat. Tutaj wiele było zmian, wiele aranżacji. Nawet jako pierwsze tutaj były chyba muszlowce kiedyś, takie najmniejsze. I dobrze się służy na razie. Dobra, dzięki. Jakbyście mieli jakieś pytania, to zapraszam.